Zrębki i gnój sprawiają, że drzewo dostaje podczas każdego deszczu porcję witamin i minerałów, ponieważ deszcz działa jak herbata, która się parzy. Dają również bardzo dużo ciepła. Im grubsza warstwa, tym więcej ciepła będzie miała ziemia. Ale nam chodzi przede wszystkim o tą porcję witamin dla drzewa, żeby się ono odżywiło, żeby utrzymywały wilgoć w ziemi w środku. Ziemia, ta zielona, którą teraz widać, która jest strasznie twarda i nie da się w nią nawet palca wsadzić, bo jest tak twarda i sucha. Za mniej więcej 2 miesiące będzie miała już taką warstwę, która będzie bardzo mięciutka. Za kolejnych kilka miesięcy będzie głębiej mięciutka, a w ogóle po roku już będzie taka warstwa, która będzie pięknie wyglądała jako taka, prawie jak taki czarnoziem. I o to nam generalnie chodzi w kładzeniu tych warstw, żeby przerabiać ziemię na bardzo pulchną i odżywioną. Nasza stara jabłonka, nie wiem ile ma lat, a ma już sobie tu dziuplę w środku. Aby wydawała nam większe i soczystsze owoce, słodsze. Przykrywam ziemię warstwą właśnie tutaj sianka wymieszanego z obornikiem. No to układam kartony, a na kartony zrębki. I cały plac w obrębie korony drzew zostanie w ten sposób, przynajmniej powinien być, nie wiem czy tu się zmieszczę, ale powinien być w ten sposób wyłożony. Dzięki temu drzewa owocowe dają dużo lepsze owoce, soczystsze. To drzewo będzie jeszcze przycięte. No i